Witam na dzisiejszym treningu. Dzisiaj pilates z gumami. Ja będę używać czerwonej. Żółta jest najlżejsza. Mamy jeszcze kolor zielony, niebieski i czarny. W zależności od siły Twojego ciała możesz stopniowo zwiększać obciążenie. Moja czerwona ze mną zostaje. Zaczynamy od rozgrzewki. Stajemy na samym środku gumy. Staraj się, żeby stopa stała na samym środku gumy. Nie zostawiaj tylko i wyłącznie śródstopia palców na gumie, cała stopa. Równe kawałki po prawej i lewej stronie naszego ciała. Kontrola mięśni brzucha. Wdech, wydech. Skieruj ramiona w przód przed siebie. Jeżeli ten zakres ruchu będzie już dla Ciebie dużym wyzwaniem, to zostań w tej pozycji ramion, byleby nie podciągać barków pod uszy. Jeżeli dasz radę, wydech, umieść ramiona na przedłużeniu barków. Wydech, zaciągnij zasuwak, ściągnij żebra, postaw opór delikatnie mięśniami brzucha, żeby kręgosłup był bezpieczny. Wydech i wdech, powrót. Wydech, łokcie są lekko ugięte, łopatki ściągnięte. Jeszcze raz, wydech i wdech, powrót. Skieruj ramiona w przód przed siebie, rozsuń ramiona na zewnątrz, wróć do pozycji, opuść w dół. Staraj się na przedłużonym wydechu jeszcze mocniej skontrolować pracę mięśni brzucha, pracę mięśni międzyżebrowych. Pamiętaj, że łopatki w dolnej części są ściągnięte. One pilnują Ci ustawienia Twoich barków w stosunku do uszu. Nie rozciągamy grzbietu, nie rozciągamy bocznej części pleców. Jeszcze raz, wydech i wdech. Powoli wróć, wydech, skieruj ramiona po zewnętrznej i wdech, wróć. Łokcie są lekko ugięte, barki daleko od uszu, nadgarstki są długie. Kontrola mięśni brzucha, wydech i wdech, powrót. Dosłownie schodzi powietrze z naszego tułowia, z naszego ciała, z naszego centrum, a ramiona, barki silne rozciągają gumę. Jeszcze raz. Wydech i wdech. Wydech, skieruj ramiona w przód przed siebie. Rozłóż na zewnątrz, opuść w dół. Wydech, w przód przed siebie. Rozłóż na zewnątrz, opuść w dół. Kolana lekko ugięte, brzuch, pośladki pod kontrolą, zapięte łopatki. Każdy wydech przedłużony pomoże Ci skontrolować tutaj pracę wszystkich mięśni wewnątrz tułowia. Jeszcze raz. Wydech I wdech z wydechem. Skieruj ramiona po zewnętrznej do przodu, opuść w dół. Unieś ramiona po zewnętrznej, skieruj do przodu, opuść w dół. Pamiętaj, że tutaj pełna kontrola mięśni brzucha stabilizuje Ci odcinek lędźwiowy, ale ściągnięte łopatki bronią Twojego odcinka szyjnego przed napięciem. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Jeszcze raz wydech i wdech. Zatrzymaj. Wydech. Obróć dłonie stroną grzbietową w kierunku podłogi. Trzymaj pod kontrolą mięśnie brzucha, mięśnie grzbietu. Staraj się, żeby Twoje nadgarstki były w pozycji wydłużonej. Wydech. Ściągnij brzuch, wklejone ramiona w boki. Ściągnij łopatki. Poczuj siłę Twojej przedniej części ramienia. I jeszcze raz. Wydech i wdech, powrót. Wydech, zostaw łokcie ugięte, skieruj łokcie w przód przed siebie. Wdech, wróć, opuść w dół. Wydech, napnij biceps, skontroluj brzuch, łopatki. Wdech, wróć, opuść w dół. Wydech, barki daleko od uszu. Wdech, powoli wróć. Wydech i wdech, powoli wróć. Jeszcze raz. Wydech i wdech. Powoli wróć. Rozluźnij. Rozluźnij swoje ramiona. Czujesz, mam nadzieję, siłę środka po utrzymaniu tułowia w pozycji pionowej. Schodzimy sobie na matę. Tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o trening pilatesowy z gumą. Mam nadzieję, że górna część ciała Twojego popracowała. Na następne spotkanie z gumą będziemy pracować bardziej nad dolną częścią ciała. Do zobaczenia.